Witam w kolejnym odcinku Zapytaj Trenera. Gościmy znowu w Poznaniu, w siłowni Fit for Fun, w mojej siłowni. Wjazd od ulicy Jackowskiego, jakby co, zapraszam na trening. I przechodzimy do pytania. W ostatnim odcinku powiedziałeś, że na redukcji dobrą suplementacją po treningu siłowym, a bezpośrednio przed aerobami będzie kreatyna plus aminokwasy, a po aerobach serwatka. Po jakim czasie powinno się spożyć pełnowartościowy posiłek po wypiciu serwatki? To jest pierwsza część pytania, więc najpierw odpowiem na tą pierwszą część pytania. Oczywiście, jeśli chodzi o trening siłowy na redukcji, to najważniejsze jest to, żeby zacząć powstrzymywać katabolizm, natomiast nie suplementować organizmu węglowodanami, żeby uniknąć skoku insuliny. Czyli, tak jak powiedziałem wcześniej, suplementacja aminokwasami rozgałęzionymi i glutaminą to podstawa. Do tego, jeśli ktoś dba o siłę i masę mięśniową, bardzo przydatna jest kreatyna. Wiadomo, że kreatyna daje nam siłę, możemy dzięki niej mocniej, ciężej trenować. Jeżeli jesteśmy w stanie ciężej trenować, mimo że mamy, powiedzmy, dietę bardzo ubogą w węglowodany, jesteśmy w stanie zachować większą ilość masy mięśniowej. Dlatego bardzo polecam kreatynę na redukcji. Po przyjęciu tych suplementów rozpoczynamy trening aerobowy. Trening aerobowy w zależności od tego, jak mamy to wszystko rozplanowane, może trwać od 20, 25 do 60 minut nawet. I zaraz po treningu aerobowym spożywamy odżywkę białkową. Odżywka białkowa może to być na przykład odżywka serwatkowa, czyli na przykład Whey Protein z Fitness Authority. Serwatka wchłania się bardzo szybko, dlatego jest najlepszym białkiem, które powinno się spożywać zaraz po treningu albo w jak najbliższym czasie od zakończenia treningu, dlatego że te aminokwasy z tego białka jak najszybciej są dostarczane do tych wygłodniałych mięśni i powstrzymują dzięki temu katabolizm. Ile czasu powinien być spożyty pełnowartościowy posiłek? Jeśli ktoś robi trening aerobowy, to ja zawsze sugeruję, żeby liczyć mniej więcej od zakończenia treningu siłowego. Czyli ten trening aerobowy jest jakby zupełnie niewliczany w porę zjedzenia normalnego posiłku. Czyli według mnie najlepiej odczekać 60 do 90 minut maksymalnie po skończeniu treningu siłowego do zjedzenia normalnego posiłku. Czyli jeżeli ktoś na przykład robi 30 minut cardio, potem pije zaraz serwatkę, to godzinę później maksymalnie powinien zjeść normalny posiłek. Natomiast jeżeli ktoś robi trening aerobowy aż godzinę, 60 minut, to pół godziny po wypiciu serwatki powinien jeść posiłek. Drugą częścią Tego pytania jest takie pytanie, czy taka suplementacja kreatyna, aminokwasy i serwatka będą również dobre dla kobiet podczas redukcji? Oczywiście, że będą bardzo dobre, jeżeli dziewczynie zależy na tym, żeby mieć jędrną sylwetkę, żeby spalać tkankę tłuszczową, ale żeby utrzymywać masę mięśniową na odpowiednim poziomie. Nie mówię tu oczywiście o żadnych kulturystkach, bo tak naprawdę niezależnie od tego, czy ktoś waży 45 kg czy 70 kg, to powinien dbać o to, żeby te mięśnie pozostały na stałym poziomie. Dzięki temu sylwetka jest bardziej twarda, bardziej jędrna, a przecież o to nam właśnie chodzi, żeby pozbywać się tkanki tłuszczowej, natomiast nie mięśni. Także jeśli dziewczynie zależy na tym, żeby ta sylwetka była twarda, nie mówię, że umięśniona, ale twarda, jędrna, to oczywiście te suplementy również są dla niej dobre. Oczywiście na pewno nie potrzebuje tak wielkich ilości jak mężczyzna, który waży 100 kg. Także trzeba to również dobrać indywidualnie. Kolejne pytanie dotyczy spalaczy tłuszczy. Kiedy jest najlepsza pora stosowania spalaczy? Czy można zastosować spalacz razem z BCAA rano na czczo przed aerobami? Oczywiście spalacze, termogeniki można stosować i powinno się stosować rano po obudzeniu razem z BCAA, z glutaminą, zaraz przed treningiem aerobowym, ewentualnie przed pierwszym posiłkiem. Także myślę, że rozwiałem wszelkie wątpliwości Moniki, bo to Monika pytała. Że dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do zadawania następnych pytań.